Dawaj.
A to oni na poprawkę pracują.
Wykonać następujące działanie na macierzach. jeden, zero, jeden, trzy, minus jeden, zero, dwa, jeden, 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 trzy, jeden transponowane razy dwa, trzy, jeden, jeden, minus jeden, dwa, zero, dwa, jeden, zero, jeden, trzy, zero, jeden, jeden, minus jeden i dodać jeden, zero, jeden, jeden, zero, jeden, zero, jeden, jeden, zero, jeden. Zaczynamy od wykonania transpozycji. Macierz transponowana to taka, w której zamieniamy rolami wiersze z kolumnami, czyli pierwsza kolumna staje się pierwszym wierszem. jeden, trzy, dwa, jeden. Druga kolumna to drugi wiersz, zero, minus jeden, jeden, trzy. I trzecia kolumna staje się trzecim wierszem, jeden, zero, jeden, jeden. Tę macierz mam pomnożyć razy dwa, trzy, jeden, jeden, minus jeden, dwa, zero, dwa, jeden, zero, jeden, trzy, zero, jeden, jeden, minus jeden i do tego dodać jeden, zero, jeden, jeden, zero, jeden, zero, jeden, jeden, zero, jeden, jeden. Zaczynamy od mnożenia macierzy. Pamiętamy, że mnożenie macierzy wykonujemy wiersz razy kolumna. Czyli będzie dwa odjąć trzy, czyli minus jeden, dodać dwa, jeden, dodać zero. Dobrze wyszło. dwa odjąć trzy, czyli minus jeden, dodać dwa, jeden. Dobra. Następnie pierwszy wiersz razy druga kolumna. trzy, dodać sześć, dziewięć, dodać jeden, dziesięć. Pierwszy wiersz, trzecia kolumna. jeden, dodać dwa, trzy, dodać jeden, cztery. I pierwszy wiersz, ostatnia kolumna. jeden, dodać sześć, siedem, dodać sześć, trzynaście i odjąć jeden, dwanaście. Drugi wiersz, pierwsza kolumna. jeden, dodać jeden, dwa, zero. Jeszcze raz. A właśnie, zero. Zdaje się, że przestawiło mi się kolumny podczas mnożenia. zero, minus jeden razy minus jeden, jeden, dodać jeden, dwa, zero, jest ok. Drugi wiersz, druga kolumna. zero, minus dwa, dodać trzy, jeden. zero, zero, jeden, dodać trzy, cztery. Drugi wiersz, ostatnia kolumna. zero, minus dwa, dodać trzy, to będzie jeden, odjąć trzy, to będzie minus dwa. I ostatni wiersz. dwa, dodać jeden, to będzie trzy i dodać zero. Jeszcze raz. dwa, trzy, zero. Dobra. trzy, cztery, jeden razy jeden, jeden, dodać jeden, dwa, dodać jeden, trzy. I ostatni wiersz, ostatnia kolumna. jeden, dodać trzy, cztery, odjąć jeden, trzy. No i do tego trzeba dodać jeden, zero, jeden, jeden, zero, jeden, zero, jeden, jeden, zero, jeden, jeden. Na szczęście dodawanie macierzy wykonujemy miejsce w miejsce. jeden dodać jeden, dwa, dziesięć dodać zero, pięć, trzynaście, dwa, jeden dodać jeden, dwa, cztery, minus dwa dodać jeden, minus jeden, cztery, cztery, cztery i cztery.
Obliczyć wyznacznik macierzy jeden, dwa, jeden, zero, zero, jeden, jeden, minus jeden, dwa, zero, trzy, minus dwa, jeden, zero, zero, jeden. Mamy macierz cztery na cztery, czyli sensowne jest liczenie wyznacznika. Przypominamy, wyznacznik liczymy wyłącznie z macierzy kwadratowej. No i będę stosować rozwinięcie Laplace'a. Wybieramy wiersz bądź kolumnę z największą liczbą zer, jeszcze najfajniej taką, żeby była w niej jakaś jedynka. No to powiedzmy, wybieram sobie ostatni wiersz. Co trzeba jeszcze zrobić, żeby wygodnie liczyło się nam wyznacznik? Powiedzmy, przekształcę moją macierz w ten sposób, że od kolumny numer cztery odejmę kolumnę numer jeden. Pamiętamy, jeżeli wybrałam rozwinięcie względem wiersza, to będę działać na kolumnach, żeby nie popsuć sobie już istniejących zer. jeden, zero, dwa, jeden, dwa, jeden, zero, zero, jeden, jeden, trzy, zero. No i od kolumny czwartej odejmuję pierwszą. zero odjąć jeden, minus jeden. Minus jeden odjąć zero, minus jeden. Minus dwa odjąć dwa, minus cztery. jeden odjąć jeden, zero. Wybrałam rozwinięcie względem ostatniego wiersza, czyli mój wyznacznik to będzie minus jeden do potęgi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, bo czwarty wiersz, pierwsza kolumna cztery plus jeden, pięć, razy wyraz, który stoi w czwartym wierszu pierwszej kolumnie i razy wyznacznik powstały z mojej macierzy przez wykreślenie czwartego wiersza pierwszej kolumny, czyli dwa, jeden, minus jeden, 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 minus jeden, zero, trzy, minus cztery. No i teraz teoretycznie ten wyznacznik można by było policzyć metodą Sarrusa, ale ja zauważam jedną rzecz, że jeżeli do kolumny K trzy dodam kolumnę K dwa, to tutaj otrzymam zera.
Czyli mamy minus jeden do piątej, czyli minus, wyznacznik dwa, jeden, zero, jeden, jeden, trzy i do kolumny trzeciej dodaję kolumnę drugą. Minus jeden dodać jeden, zero, minus jeden dodać jeden, zero i minus cztery dodać trzy, minus jeden. No i teraz będę robić rozwinięcie względem trzeciej kolumny, czyli mam minus, który zostaje stąd, minus jeden do potęgi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i razy wyraz, który tu stoi, czyli razy minus jeden, razy wyznacznik, który powstaje przez wykreślenie trzeciego wiersza trzeciej kolumny, czyli dwa, jeden, jeden, jeden. Ok, ile mam minusów? Minus jeden do szóstej to jest jeden, minus razy minus da plus, czyli zostaje po prostu wyznacznik dwa razy jeden odjąć jeden, czyli jeden. Rozwiązać równanie macierzowe trzy, jeden, zero, dwa, minus jeden, minus jeden, zero, jeden, dwa razy macierz x. Tutaj x jest niewiadomą macierzą. Równa się siedem razy macierz dwa, jeden, zero, trzy, minus jeden, minus jeden, zero, zero, jeden. Jeżeli zapiszę sobie skrótowo tę macierz jako A, tę macierz jako B, no to dostaję równanie A X równa się siedem b. Czyli jeżeli istnieje macierz odwrotna do A, to wtedy mogę obie strony mojej równości pomnożyć przez a do minus pierwszej lewostronnie i dostanę a do minus pierwszej A X równa się siedem razy a do minus pierwszej b. A zatem a do minus pierwszej razy a to jest macierz identycznościowa, a macierz identycznościowa razy jakakolwiek macierz, no to jest ta macierz. Czyli dostanę, że x równa się siedem razy a do minus pierwszej razy b.
Czyli rozwiązanie tego zadania opiera się na policzeniu macierzy odwrotnej do macierzy A, o ile istnieje. No to zaczynamy od sprawdzenia warunku istnienia macierzy odwrotnej do A, czyli od policzenia wyznacznika macierzy A. No i ten wyznacznik możemy policzyć na przykład metodą Sarrusa, czyli będę mieć trzy razy minus jeden razy dwa, czyli trzy razy dwa razy minus jeden minus sześć, dodać zero, dodać zero, odjąć zero, minus trzy, dodać cztery, czyli mam minus sześć, minus trzy plus cztery to będzie jeden, minus sześć minus jeden, minus siedem. Minus siedem jest różne od zera, a zatem istnieje macierz odwrotna A do minus pierwszej. No i co więcej, macierz odwrotna A do minus pierwszej to będzie jeden przez wyznacznik macierzy A razy transponowana macierz dopełnień algebraicznych. Czyli będę chciała skonstruować macierz dopełnień algebraicznych, a następnie ją transponować. Zaczynam od wypełnienia macierzy dopełnień algebraicznych znakami. Zawsze zaczynam od plusa, potem będzie minus, potem będzie plus, czyli tu będzie minus, plus, minus, plus, minus, plus. No i tutaj będzie stał wyznacznik powstały z A przez wykreślenie pierwszego wiersza pierwszej kolumny. Minus jeden, minus jeden, jeden, dwa. Wykreślam pierwszy wiersz, pierwszą kolumnę, minus jeden, minus jeden, jeden, dwa jest. Tutaj wykreślam pierwszy wiersz, drugą kolumnę. dwa minus jeden, zero, dwa. Jest to dosyć błędogenna procedura, dlatego sprawdzam dwa razy, co robię. dwa minus jeden, zero, dwa. Teraz wykreślam pierwszy wiersz, trzecią kolumnę. dwa minus jeden, zero, jeden.
Tutaj wykreślam drugi wiersz, pierwszą kolumnę, jeden, zero. Drugi wiersz, pierwszą kolumnę, jeden, dwa. Tutaj drugi wiersz, drugą kolumnę, czyli zostają same narożniki. trzy, zero, zero, dwa. Tu wykreślam drugi wiersz, trzecią kolumnę, czyli zostaje trzy, jeden. Drugi wiersz, trzecia kolumna, zero, jeden. Wykreślam trzeci wiersz, pierwszą kolumnę, jeden, zero. Trzeci wiersz, pierwsza kolumna, minus jeden, minus jeden. Tutaj wykreślam trzeci wiersz, drugą kolumnę, czyli będzie trzy, zero, dwa, minus jeden. I tu wykreślam trzeci wiersz, trzecią kolumnę, czyli będzie trzy, jeden, dwa, minus jeden. No i teraz bardzo, bardzo, bardzo bym nie chciała przenosić się na drugą stronę, więc jeszcze policzę tę macierz D tutaj. I mam tak, pierwszy wyznacznik minus dwa, minus minus jeden, czyli minus dwa plus jeden, minus jeden z plusem. Tutaj mam cztery z minusem. Jeszcze raz sprawdzę to sobie. Minus dwa plus jeden, czyli minus jeden, ok. Tutaj cztery z minusem, tutaj dwa z plusem, następnie tutaj dwa z minusem, sześć z plusem, trzy z minusem, tutaj minus jeden z plusem, minus trzy z minusem, czyli trzy i minus trzy minus dwa, czyli minus pięć z plusem. Ok. W takim razie nasza macierz dopełnień algebraicznych, którą sobie przepiszę, jest równa minus jeden, minus cztery, dwa, minus dwa, sześć, minus trzy, minus jeden, trzy, minus pięć. Czyli transponowana macierz dopełnień algebraicznych to będzie minus jeden, minus cztery, dwa, minus dwa, sześć, minus trzy, minus jeden, trzy, minus pięć. No i finalnie moja macierz X, to pamiętamy, będzie siedem razy a do minus pierwszej razy b. Czyli to jest siedem razy minus jedna siódma, bo wyznacznik macierzy A wyszedł równy minus siedem, razy a do minus pierwszej i razy b, czyli razy transponowana dopełnień, macierz dopełnień algebraicznych i razy macierz B, a macierz B to było dwa, jeden, zero, trzy, minus jeden, minus jeden, zero, zero, jeden. siedem z siedem. No i jeszcze mogę przemnożyć razy minus, czyli będę mieć jeden, dwa, jeden, cztery, minus sześć, minus trzy, minus dwa, trzy, pięć, razy macierz dwa, jeden, zero, trzy, minus jeden, minus jeden, zero, zero, jeden. Mnożymy wiersz razy kolumnę. dwa, dodać sześć, osiem, dodać zero. jeden, odjąć dwa, minus jeden. zero, minus dwa, plus jeden, minus jeden. Drugi wiersz. dwa razy cztery, osiem, minus osiemnaście, Minus trzy razy sześć, minus osiemnaście. Ja to zapiszę, żeby się nie pomylić w rachunkach. I zero. cztery plus sześć, dziesięć, zero, sześć, odjąć trzy, trzy. Jeszcze raz sprawdzę sobie ten drugi wiersz. dwa razy cztery, osiem, minus sześć razy trzy, minus osiemnaście i tu będzie zero. cztery, sześć, czyli będzie dziesięć i zero. I zero, sześć, odjąć trzy, trzy. Ok? I ostatni wiersz. Minus cztery plus dziewięć, zero, minus dwa, minus trzy, czyli minus pięć, zero, minus trzy, plus pięć i dostaję wynik macierz x. osiem minus jeden minus jeden, osiem odjąć osiemnaście to jest minus dziesięć, dziesięć, trzy, dziewięć odjąć cztery, pięć, minus pięć i pięć odjąć trzy, nie wiem czemu tego nie zrobiłam w pamięci, dwa.